Wow, człowieku, Ameryki są takie zajebiste, tutaj jest wszystko. Tutaj nie ma praktycznie nic, co nie?
Mhm.
Ale takie spokojne życie tutaj też jest całkiem spoko.
Mhm.
Co to?
O nie.
O mój Boże, jaki uroczy. Skąd ty tutaj przyszedłeś?
A, przepraszam. Do widzenia. O co chodzi?
Zobaczyłem małego chłopca tam.
Co, chcesz dzieci?
Tak, w sumie byłoby dużo zabawy z nimi. To musi być trudne dla tego dzieciaka. Urodził się tu samotnie w tej dziczy. Pewnie z nikim nie gadał od jakiegoś czasu. Ciekawe, czy będzie z nim wszystko w porządku. A on jest po prostu taki bardzo, bardzo uroczy.
Postaram się.
Czemu? Hej, Finlandia, o co ci chodzi? Ho, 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 ho.
Co to, znowu zrobiłeś jakąś aferę?
Nie, po prostu Susan i ja chcieliśmy zbudować tutaj w Ameryce domek letniskowy, ale pan Holandia go po prostu zabrał.
O mój Boże, jakie złe rzeczy ci się przytrafiły. I tak wszystko będzie moje.
I tak wszystko będzie moje. O nie, wszystko musi być naprawdę okropne dla ciebie. To nie wszystko. Zobaczyłem jakiegoś małego chłopca i nie był z pobliskich wiosek. Był co najmniej jeden dzień od najbliższej wioski. Martwię się, jeśli pan Holandia go znajdzie.
He, chłopiec? On po prostu wylazł znikąd?
Tak, więc pomyśleliśmy, że to jest troszkę dziwne. Hej, czekaj moment. To dziecko wyskoczyło po prostu obok ciebie i Szwecji? Tak, był bardzo uroczy. To może oznaczać, że ten dzieciak jest taki jak my, nie sądzisz? O, to też jest możliwość.
Taki jak my w nowym świecie? To oznacza nasz mały braciszek.
Nasz mały braciszek.
Czekaj, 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 przecież on będzie moim braciszkiem.
Och no, przecież będzie moim. Hej, Fini, to tutaj? Tak, chyba tak.
On naprawdę jest jednym z nas. To takie przeczucie, jaki on jest mały. Widzisz Francję, jego włosy wyglądają dokładnie jak moje. Z pewnością jest moim młodszym braciszkiem.
Nieprawda, on wygląda jak ja. Patrz na te ramiona, jesteśmy jak dwie krople wody, przecież to widać. A może wygląda trochę jak ja?
Ale nie, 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 nie można oceniać rzeczy po okładce.
Zamiast podobieństw rzeczą ważną jest miłość. Otchłań twojej miłości mówi wszystko.
Hehehehe. Jestem strasznie zapracowany, ale. Nie wziąłem specjalnie drzemki, żeby cię zobaczyć. Mam nadzieję, że mi później za to podziękujesz. O, przyszedłeś. Cieszę się. Nie zamierzasz uciekać albo coś? Nie, jest w porządku. Odkryłem ostatnio dużo rzeczy na temat siebie. Rozumiem. Też się cieszę, że cię widzę. Boże święty, jak ty szybko rośniesz. No cóż, to ułatwia mi sprawę. Od teraz jesteś moim młodszym braciszkiem. Okej, czyli mam cię nazywać Onician, tak? Ja? Onician? Ty zgniły mały ptaku!
Od teraz jesteś moim służącym. Tak mi się za to odwdzięczysz. Ho, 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 będę Onician.
Prze pana to wszystko od twoich braci.
Chcę poślubić młode dziewczyny, więc zmienię zasady kościoła.
Nie, po prostu Anglia wystarczy. To naprawdę wystarczy. Okej.
Ameryka jest moim młodszym bratem.
Hej, hej, twoje żarty nie są zabawne, Anglia. Ten typek jest moim braciszkiem.
Widzisz, ten koleś z mojego domu powiedział, że to jest mój mały braciszek, ty cwelu.
O no! Koleś z mojego domu powiedział tak już 100 lat temu, brewko.
Przestańcie innym ludziom włamywać się do domów. A masz!
Ugh! A, brewko!
Cwel!
Ach, dzisiejszy dzień nie jest piękny.
W taki sposób do niczego nie dojdziemy, może niech on sam zdecyduje.
Idealnie, tak jak zakładał mój plan. Powiedziałeś to tak, jak planowałem, żebyś powiedział.
Podejdź tu, podejdź tu do mnie. Razem otworzymy drzwi tajemni.
Sacre bleu, przestań, Anglia. Ja też chyba zacznę płakać jak on.
Eee!
Chodź, podejdź tu. Podejdź tutaj, a do końca życia będziesz się częstował francuskimi daniami.
O kurwa, ej, możemy tak zrobić. Ej, chłopaki, zróbcie coś dobrego. Ach, tak jak myślałem. Ha? Wszystko w porządku?
O, porzucili mnie.
Hej, śpisz? Więc jakoś udało mi się pokonać Francję, ale to oznacza, że teraz mam wiele więcej obowiązków. Zrobię dla niego wszystko, co zechce i jeszcze więcej. Będzie przy mnie bezpieczny. Będę ciężko pracował. Ma dużo trudności przed sobą. I on będzie musiał poczuć tą żałość od tego szerokiego świata. Teraz będziemy tylko my, ja i on. Będziemy siebie wspierać. Będziemy tak żyć. Dzięki Francji nie mam pieniędzy, ale coś wymyślę. E? Ej, czekaj, to niebezpieczne. Pomogę. Że to wychodzi na to, że ten bachor sobie sam sobie dobrze radzi.